W tym tutorialu pokażę Wam, jak sparametryzować środek okręgu w edytorze rodzin. Mam tutaj narysowane dwie płaszczyzny i załóżmy, że chciałbym względem punktu ich przecięcia umieścić okrąg i potem oczywiście te płaszczyzny mógłbym sparametryzować, przesuwać i tak dalej, tak jak to się robi w edytorze rodzin. W tym wideo posłużę się przykładem narzędzia, jakim jest Extrusion. Wybieram okrąg i zobaczmy na początek, jak to wygląda, jeżeli zaakceptowałbym po prostu taki podrys. Mimo tego, że wskazałem tutaj punkt środkowy, teraz jeżeli przesuwałbym te płaszczyzny, oczywiście ten element mi się nie przesuwa. Zobaczmy, że jeżeli jestem w tym trybie podrysu i rysując jakiś okrąg, czy to jest linia detalu, czy właśnie extrusion, mam tutaj taką opcję jak Center Mark Visible. I kiedy ten element się pojawia, ja mam już za co chwytać, korzystając z narzędzia Align. Więc wskazuję sobie z tej strony i z drugiej, a następnie akceptuję. Teraz jeżeli przesuwam, to zobaczcie, że okrąg już jest sklejony z tymi płaszczyznami. To tyle w tym tutorialu. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat edytora rodzin, zapraszam do odwiedzenia mojego kursu na stronie bimv.pl Revit tworzenie rodzin Biblioteki BIM, w którym kompleksowo omawiam proces tworzenia rodzin.